Witajcie, witajcie. Pomyślałem sobie, że bardzo lubicie, gdy opowiadam Wam dowcipy i zwykle robię to live'em, więc pomyślałem sobie, że nagram serię dowcipów, żebyście sobie od czasu do czasu mogli się pośmiać. I pierwszy dowcip, który dziś chciałem opowiedzieć, to jest, słuchajcie, dowcip następujący. Do dyrektora cyrku przychodzi facet, który mu mówi: panie dyrektorze, mam bardzo ciekawy pomysł na nowy sketch. Proszę oto młotek i tym młotkiem proszę, po prostu proszę mnie walnąć w głowę. Na tym będzie polegał sketch. Dyrektor cyrku mówi: no ale proszę pana, zrobię panu krzywdę, będzie problem. Czy na pewno pan to dobrze przemyślał? Tak, proszę pana, to jest profesjonalna sztuczka cyrkowa, ja mam bogate CV, proszę walić mnie w łeb z całej siły. No dobra, dyrektor zamachnął się, walnął, krew tryska na wszystkie strony, dziura w głowie, facet po prostu się walnął na podłogę jak długi, ledwo ciepły, dzwonią na 112, pogotowie, wszystko. Odwieźli faceta prawie sztywnego, sprzątanie biura, no po prostu tragedia. 2 miesiące później do drzwi gabinetu właściciela cyrku ktoś puka. Mówi: proszę wejść. Przez drzwi tak ostrożnie wsuwa się facet z obandażowaną głową. Tak się rozgląda, wchodzi z większym rezonem i mówi: tada! <laughs> Mam nadzieję, że się pośmialiście. Życzę Wam dobrego dnia. To byłem ja, Maciej Gnyszka. Możecie sobie z radości zasubskrybować mój newsletter na gnyszka.pl albo wejść na bloga maciejgnyszka.pl albo w komentarzu dodać jakiś swój dowcip, który Wam się podoba. Cześć! <laughs>